Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec, witam was wszystkich bardzo serdecznie w 123 odcinku z The Sims 4 Nowe Życie. Moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiaj w końcu przyjdzie nasze kolejne dziecko na świat, bo już czekamy od kilku odcinków. Martyna już po prostu też się nie może, z tego co widzę, doczekać, ale zanim to nastąpi, to może skorzystajmy z toalety, bo wydaje mnie się, że teraz to może przyjść, słuchajcie, w najmniej oczekiwanym momencie, dlatego że mamy tak, poród za i są pytajniki, więc my już czekamy od ostatniego odcinka i ja się po prostu doczekać nie mogę. Dobra, Jesus, co ty w ogóle A, ty się kąpiesz! Okej, dobrze, no to skoro chcesz się kąpać, to proszę cię uprzejmie, kąp się. A potem weź sobie jakieś resztki, bo coś tam powinno być w tej lodówce jeszcze, tak mi się przynajmniej wydaje. Czekajcie, programowanie masz ukończone. A co z tą charyzmą? Czekajcie, mamy 6. poziom charyzmy, dopiero to może poćwiczyłbyś... Co ty, Madi, przy tych drzwiach? Czy ona jest znowu brudna, czy mi się wydaje? Dobra, to wiesz co? To skoro tak, to potem mógłbyś wykąpać Madi jeszcze w tej wannie, co? Kąpiel dla Madi, proszę bardzo. O, widzę, że ma... Dokąd ty idziesz? A dlaczego ty chcesz grać na komputerze córki? Zostaw ten komputer, moja droga. I proszę ładnie dziergaj. Znów projekt zwłóczki i dywan, bo dywanu jeszcze nie robiliśmy. Także bardzo by było super, gdybyś to zrobiła. Czekajcie, jak ten nasz ślad ekologiczny spada. Trudno. Niech sobie spada. Najwyżej, chociaż nie no, a może faktycznie tak będzie, że będziemy tutaj też mieć, wiecie, taką okolicę bardzo zanieczyszczoną, chociaż wolałbym nie. Nie ukrywajmy. Dobrze, to sobie trochę podziergaj. A Jesus, jak już wykąpie Madi i sobie zje, to potem pójdzie ćwiczyć właśnie teraz, nie wiem gdzie, a może do siłowni? O! Wizyta dyrektora. Dziś klasę, w której uczy się Zuza, odwiedza dyrektor. Wszyscy zachowują się najlepiej jak potrafią i nie zakłócają lekcji. Niestety siedzący z tyłu dzieciak postanowił czymś w nią rzucać. Czy Zuza powinna to zignorować, czy poprosić ucznia, by przestał? Może tak po cichu? Zuza pisze szybko notkę i podaje ją dzieciakowi z tyłu. Przestań albo powiem, albo powiem. Aha. Dzieciak mnie papier i rzuca, ale poduje i kulka upada u stóp nauczyciela. Wściekły nauczyciel wyprasza tę dwójkę z sali. No tak. No Zuzka nie może się po prostu normalnie wyjść. O, to ona <gasps> jest aż, zobaczcie, aż jest rozgniewana tutaj. No trudno. A możesz się uczyć pilnie, czy coś? Ucz się pilnie. Dobra. Jesus, bo szukam dla ciebie miejsca, gdzie byś mógł się pouczyć tej charyzmy. A może tutaj w sumie w tej sali dasz radę? Ćwicz przemowy. Nie, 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 nie. Halo, ty miałeś kąpać... Gdzie jest Madi? Dlaczego ty jej nie chcesz wykąpać? Zapraszam serdecznie na górę i kąpiel dla Madi. O co znowu chodzi?
A co tam? Coś gdzieś cieknie. Słyszałem, że coś gdzieś ciekło. A to te bąbelki znowu. Oczywiście, że tak. No chodź, bo jesteś już tak brudnym piechem, że wypada ci wykąpać. I to szybko. No. I ja ich, słuchajcie, muszę tutaj pilnować. Dlatego, że ostatnimi czasy The Sims 4 lubi się bardzo odklikiwać, lubi się bardzo bagować, jak już też zauważyliście pewnie po ostatnich odcinkach. Więc trzeba tego wszystkiego przypilnować. No, dobra, i wykąp, pokaż, że kąpiesz, no.
Tiruufa.
No i bardzo ładnie. A czy nasza Madi jest seniorką? Bo ja już... Czekajcie, też w sumie nie wiem. Nie, Madi ptak, ale tu... Gdzie mogę sprawdzić, czy ona jest seniorką? No nie sprawdzę chyba. A tutaj... Dobra, nieważne, seniorka. Okej. Czyś ty w końcu nie zjadł, czy mnie się... No patrzcie, on to położył i nie... No trzasnę go zaraz po prostu. I tyle z tego będzie. Jak tak można? No idzie, nie dokończy, zostawi. A widzę, że Martyna dzierga. Przyjść na chwilę do jej domu. A co będziecie robić? Przybrzeżny zagajnik. A macie jakieś... To poczekaj, może potem, bo <laughs> ja się boję, że za chwilę będziemy rodzić. Ja bym chciał zobaczyć, który ty masz poziom tego... Piąty! Martyna wierzy w swoje umiejętności i czuje się gotowa do dziergania najlepszych prezentów świata. Swetrów. Martyna może teraz skorzystać z interakcji Ucz dziergać, aby przekazywać swoją wiedzę innym simom, czyli będziemy mogli razem z Zuzką na przykład sobie dziergać wspólnie i fajnie! Dobra, czy ty idziesz jeść? Tak. Madi, pokaż się. Wykąpany pies i pachnący? No pewnie, że tak. O, no i super. I niech tak będzie. Dobra, to ty sobie, Jesus, jedz. Martynka sobie idzie, ale no weź, że idź do tego stołu, przecież możesz przejść obok. Czy możemy już urodzić małego purchlaczka? Halo, purchlaczku. No patrzcie, no. I będziemy czekać i czekać i się w końcu nie doczekamy. Jesus, jemy? Czy tak? Nie gadaj z nią, jedz po prostu. No i czat. Zaraz też dzieciaki wrócą. Czy ty chcesz? Wydaje mi się, że Madi chce chyba iść na spacer. To Jesus, wiesz co, jak zjesz... Proszę bardzo, opieka nad zwierzakiem, wyprowadź średni spacer. A co? No, ona chce wyjść. Kończ to jedzenie, jesz. Jesus, pół godziny tym talerzem się modlisz tu. Wyjdź, wyjdź z tej kuchni, wyjdź z tej kuchni. Ja to ci zapakuję, do widzenia. Już.
No czy on może? Podejdź tu. I na spacer. Serio? I będziemy tak stać? Naprawdę? Dobra, mamy ten projekt ukończony. No idź, z nią na ten spacer, hopie! Dobra, i teraz się wszyscy już klinują. Napisz wiadomość. Dobrze, napisz wiadomość, a potem skorzystaj sobie znowu z łazienki. <gasps> Co tu się wydarzy? Nie no, bez sensu w ogóle. Wytrzyj, skorzystaj. Trochę energii ci brakuje. A mogłabyś się na przykład zdrzemnąć? Paweł i Zuzka wrócili, super. Idź się zdrzemnij. Śpij sobie. Jak już wszystko ładnie zrobisz. Zuzka oczywiście rozgniewana. To najpierw błyskawicznie odrób lekcję i Paweł też by mógł tę lekcję szybko sobie odrobić. O, bo chyba wam aż tak bardzo zabawa nie spadła z tego, co widzę. Dobrze. A możesz robić tę lekcję w domu? Bardzo bym prosił, bo na dworze jest jednak mimo wszystko zimno. Aha, Zuzka też pójdzie. Nie mam pytań. Dobra, gdzie jest Jesus? Aha. To weź opieka. Nie, a możesz poprosić o załatwienie się na przykład? Na eskapadę. Bo też właśnie pisaliście w komentarzach, że żeby poprosić o załatwienie się, jak jesteście na spacerze, no ale nie mogę. Tak, proszę wybiegać się z Madi. I mnie to nie interesuje. Czekajcie, czemu ona była... Co ty robiłaś na górze? Przecież miałaś na dole posprzątać kałużę, skorzystać sobie z tej toalety. Chyba że ona korzysta... Ja wiem, słuchajcie. Ona sprzątała na górze, na bank, bo tu musiała być jakaś kałuża gdzieś rozlana. Na 100%. Tak musiało być. Dobra, skorzystaj sobie i... Ona jest też głodna, Jesus! Dlaczego masz tyle potrzeb naraz? Dobra, widzę, że Paweł odrobił, a Zuzka?
Bazoo!
No to rób tę lekcję. Nie gadaj z nim, rób lekcję!
Dobra, mój drogi, chodź. O, odrobione. Bardzo ładnie. Widzę, że Martyna idzie. Paweł, czy ty będziesz? A nie będziesz prosił o radę niestety, bo twoja mamunia idzie z pajko. Więc proszę bardzo, do lodówy zaglądasz. Weź sobie resztki. Zuzka by w sumie mogła sobie najpierw skorzystać. Serio. Co jest z tymi dzisiaj rzeczami? Wytrzyj to. Skorzystaj. I weź sobie również jakieś papu. O. A Paweł, tak jak weźmiesz to jedzonko, to mógłbyś w sumie sobie przed telewizorem oglądać. W sensie jeść. O. Jak tam Jesus? Jak się masz? O Jezu, gdzie wy zawędrowaliście? No w Kibini Mater poszli. Gdzie kalendarz jeszcze? Od jutra ma być w końcu ciepło. Bardzo na to liczę, naprawdę. Dobra, Martyna śpi. Coś ta ciąża bardzo długo trwa. No nareszcie! Zaczął się poród. Wyspałaś się chociaż trochę? No pewnie, że nie. Ja bym chciał... W szpitalu. Dołącz. Chociaż nie, w pojedynkę. Więcej, urodź w szpitalu. Wyślij w pojedynkę. Ubierz się, bo na dworze jest zimno. A co z pracą teraz w takim razie, skoro idziemy rodzić, to ona do pracy nie pójdzie? Pójdzie, nie pójdzie? Nie wiem, ciekawe. Chodź, mamy jakąś pocztę? Nie, nie mamy poczty żadnej chyba. No. Martyna, rodź! A czy mogę... Ja chciałem dołączyć ta... O, nie wierzę, że my to tak zlamiliśmy, naprawdę?
Ebene.
Mhm, no dobrze, no. Synka! Maluszek potrzebuje imienia. Ojej! To może będziesz nazywać się... Jezus Maria, nie mam pojęcia, słuchajcie. Nie mam pojęcia. Może Dawid? Dawid niech będzie. Dawid Ptak. Mamy! Zobaczcie, jest! A gdzie jest nasza kołyska? Aha, u Zuzki w pokoju. Nie no, świetnie w ogóle. Nie, absolutnie. Trzeba... Co to za jakiś... Czy on jest wampirem? Czekajcie, sprawdźmy to od razu w kasie. Mogę? Bo ja nie chcę, żeby on był wampirem. Mam nadzieję, że... Chociaż takie małe dziecko to chyba się nie da... Ale zobaczmy, czekajcie. Dalej mają te korzenie wampirskie, wampirzackie.
Proszę mi to pokazać.
Yasinej Naborf.
Aha, nie zobaczymy. No dobra. Widziałem znaczek wampira. Mam nadzieję, że nie będzie. Chociaż jako jedyny syn w rodzinie mógłby być taki, wiecie, wyjątkowy. Taki inny. O, i to był, wiecie, taki ewenement w pokoleniu na przykład, no bo teoretycznie Martyna z Wojtkiem i z Magdą też byli wampirami, z tego co pamiętam, bo Elka i Przemek też byli. Chociaż nie, Elka była? Czy Przemek był tylko? Nie pamiętam, jak to było. Jeżeli ktoś pamięta, to możecie dać koniecznie znać, bo to już było milion odcinków temu. I potem ten wampiryzm nam przeszedł, że tak powiem. I teraz w tym pokoju mógłby się znowu objawić. Wiecie, o co chodzi? Tylko teraz pytanie tak, gdzie tą kołyskę umieścić? Dobra, dajmy na razie tutaj, bo ten pokój będzie pokojem Dawida. Także... Dobra, moja droga, chodź. Nakarm piersią. Lecisz! Dobra, i teraz tak. Oczywiście drzewo genealogiczne. Jak to fajnie wygląda! Zobaczcie. No, od Jezusa to akurat mało wiemy. Natomiast jak klikniemy sobie na Martynę, to proszę bardzo. Ale czad. A Magda coś z Wojtkiem już ten? No patrzcie, niby jest ten MC Command i co? No i co nam ten MC Command mówi? Nic nam nie mówi. U nich tam, no nie wiem. Ale fajnie, bo teraz jakby Elka z Przemkiem żyli, to byliby już dziadkami. Takim, o kurde. Trojaczków! No już nie płakusiaj, mamunia idzie przecież. I jak skończysz, to pójdziesz do pracy normalnie. Wiem, że jesteś totalnie wykończona, ale pójdziesz. O, a dzieciaki mogą też się, na przykład Gawosz. O! Jesus, gdzie ty? Ten w ogóle z tą Madi. Dobra, wracaj do domu. O, i na... Wow! Wziąłeś Madi ze sobą do domu. To jest po prostu niemożliwe. O, no się, bo. Boziu, Boziu.
Oh, Lurf.
Też w ogóle nie wiem, czy wam mówiłem o tym, że chciałbym jakby szybciej zrobić urodziny dzieciaków. Najpierw jest Zuzka, potem Paweł, a potem wiadomo, że Dawid. Pieluchę trzeba zmienić. Więc będziemy robić te urodziny trochę szybciej niż w kalendarzu, bo w kalendarzu kto tu ma urodziny? Aha, młody tu ma.
O, to możemy się umówić, że jak on już będzie małym toddlerem, to potem najpierw postarzymy Zuzkę, potem Pawła, bo dopiero oni mają rodziny. Zuzka tu. No bo oni, o właśnie, tak, oni są od siebie kilka dni tylko starsi, więc spoko. Damy radę jakoś. Okej, Martyna poszła pracować. Pracujesz ciężko, dobra. Jesus, gdzie ty Jezu, gdzie ty tak... Czyś ty zwariował, wyprułeś z tym psem. To domyślam się, że młoda nie może chyba przewijać, nie? Śpi. Nie, no jakie śpi? Absolutnie. Proszę tutaj się ładnie, nie wiem. O, pograsz sobie. Ćwicz. A ty, mój drogi, skorzystasz sobie najpierw i w sumie też byś mógł sobie porobić coś na... O, ćwicz na klawiaturze. Bardzo ładnie. Już tato do ciebie biegnie. Poczekaj chwilę. No, on biegnie z drugiego końca miasta. Kto tu idzie? Klaudia. No już, już. Ale młody będzie miał w ogóle fajny widok, zobaczcie za oknem. Roślinki, fontanna, czat. Puść ją z tej smyczy już i idź. Jezus, jakie on ma ruchy. No już do ciebie idzie, cicho.
Oh, Nubu Hunga.
Boziu, Boziu. Aha, tak, miał być gawosz. Kołysz.
Oh, you're Booza.
Podrzucaj, przytul, rozmawiaj.
Pimbo. Ah, Yabala.
Jezus jest rodzinny, tak, tak, tak. Boju, Boju, trzeci synek.
Ambuya Nubu. <laughs>
Ciekawe, do kogo będzie podobny. Bo tutaj dzieciaki poszły po Martynie. Włosowo, że tak powiem.
Ah, Yangi Bomida.
Dobra. Młoda piłuje. Ta popularność, no trudno, tak się zdarza. Paweł, co? Paweł? O! Urodziny szefa. Martyna chce kupić swojemu szefowi prezent urodzinowy, ale nie może opuścić miejsca pracy. W jaki sposób powinna to zrobić? Zamów w sieci, wykonaj prezent własnoręcznie. Martyna ma nadzwyczajny talent do tworzenia niebanalnych prezentów ze spinaczy, gumek, recepturek i papieru do fotokopiarek. Szef jest pod ogromnym wrażeniem i jej umiejętności i pomysłowości. Poprawa oceny średnia. Dobrze. Ja się z tego bardzo cieszę. Tylko że ona jest tragicznie zmęczona.
Jak tam Bobo?
Bertim Kunig.
No weź coś jeszcze z nim tu, rozmawiaj.
Boy, oh.
Przytul. Pokołysz go jeszcze.
Arbimu, oh.
Zatrudnienie, nie pokazuj postarz. Nie, dobra, to nie.
Tufka.
I potem mógłbyś się w sumie sobie skorzystać.
Urzap Nubu.
A weź sobie w sumie też szybki prysznic, weź gorący prysznic, o. I myślę, że możesz sobie spędzić wieczór przed telewizorem, o. Dzieciaki też w sumie mogły przyjść. Oglądaj.
Yatafina. Ah, Yabala.
Oglądaj. Pytanie jest takie, czy wy się teraz nie zobaczycie, jak idziecie razem w tym samym czasie? W sumie nie, bo Zuzka już... Dobra. I Martyna, weź ty się hopie tak. <laughs> Weź ty się czegoś najedz. Nie możesz. No weź. W pracy was nie karmią, czy o co chodzi?
<laughs> Ambuya Nubu. <laughs>
Nowe dziecko. Żadna chwila w życiu Sima nie jest bardziej radosna niż narodziny dziecka. Dobra, trzeba będzie teraz to kontrolować tutaj wszystko. A co ty, moja droga? Nie! Chodź, oglądaj ten kanał aktualny. Potem pójdziesz spać. Dopiero jest 21. Litości. I Jesus w sumie oglądaj też aktualny kanał. O, bo dlaczego by nie? To jest prawie rodzinny wieczór przed telewizorem, bo Martyny brakuje. O, i widzę, że młody zasnął. To dobrze. To w sumie bardzo dobrze. Mam nadzieję, że ten śnieg w końcu przestanie padać, bo po prostu jestem już tym śniegiem też zmęczony trochę. Mam wrażenie, że właśnie przez ten śnieg też tak te, wiecie, są takie ścinki czasem dziwne i takie ścięcia klatek. I jak już go nie będzie, to mam wrażenie, że będzie lepiej, chociaż zobaczymy. No. A Paweł, ty co? Zostań tu jeszcze przez chwilę, przecież możesz pooglądać sobie. Bardziej będziesz pogrążony w śnie potem i bardziej zaśniesz i będziesz taki bardziej wyspoczęty. I będziesz spał do godziny 7, a nie kurde 5 rano i już na nogach.
Mushka.
Siedźcie, wieczór jest wspólny, środa jest. Jakiś fajny program w telewizji pewnie leci.
Naboy Winka.
Mali tam szczeka. Tak, Dawid, co? Nie zrobiłem literówki? D, A, W, I, D. D, A, D, A, W, I, D? Nie, nie zrobiłem literówki. <laughs> Wszystko jest dobrze.
Robin Havoy.
Sawada Nuloy.
Madi jest głodna, może ją, ale przecież Madi ma jedzenie, proszę bardzo, tutaj. Więc jakby była skłonna, to może sobie tutaj podejść. Proszę, gdzie ty jesteś w ogóle, piesku? Nie wiem, drepcia. Proszę iść do stojaka. Masz karmę i mnie nie denerwuj.
Skooma Plonde.
O, leci. No i o.
Hanadayo Shulip.
I trzeba było tak histeryzować?
Zimre Charib.
Nikt ci jedzonka nie broni, moja kochana.
Oh.
Dobra, myślę, że czekajcie, która jest godzina? 20. No, to akurat. Kiedy dorosnę? Kiedy dorosnę, chcę zostać ninja. Co muszę zrobić, żeby zacząć się przygotować do wymarzonego zawodu? Skradania się, kup... No, zacznij sztukę skradania się. O. Dobra, to trzeba wyłączyć. Proszę bardzo, do spanka. Zostaw tam już tego ojca. Twego. I Zuzka również do spanka śpi. O. I teraz pytanie, czy oni się nie zboczą na schodach? A Jesus to co? Zostaw, nie właź tam, dziecko śpi. Proszę bardzo, resztki. I w sumie przydałoby się tam teraz może kołyskę, wiecie co, do góry postawić, żeby nie musieli tak daleko dylać. Tylko gdzie? O! Przed sypialnią. Czat. Myślę, że jest to idealne miejsce dla naszego Dawida. <laughs> Dobra, jak skończysz jeść, zapraszam serdecznie do spanka. Madi gdzie? No oczywiście, że musi pić wodę z kałuży. Tylko proszę, nie zblocz się przy tym stole. A Martyna jak tam? O! Najadła się! Czat. To dzisiaj w nocy Jesus wstaje do dziecka. Sorry, ale ona nie ma totalnie siły. I pozdrawiam WhatsAppa. Dobra, Jesus do łóżka. O nie, młody się obudził. Ten jest bardzo pobudzony. A czym ty żeś tak się pobudził, chłopie? Madi, możesz do domu wejść, naprawdę. O, widzisz, jednak nie do łóżka. Zmień brudną pieluszkę. Zostaw to łóżko. Potem nakarm, potem pokołyszesz, popodrzucasz
Nubu Hanga.
i porozmawiasz. I potem pójdziesz spać. O. A, przepraszam, a Martyna jakim Aha, okej. Myślałem, że już jest, wiecie, naładowana ponownie energią, ale nie. Dobra, wydawało mnie się tylko.
Maparu.
Tak, tak, kołysz. Li, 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 laj. Nasz mały Dawidku. W sumie wiesz co, możesz wyjść już z pracy, chodź. Raz na jakiś czas, jak wyjdziesz szybciej. Wyszłaś czy... 3,5 tysiąca. Czad. Chodź, panko, szybko. No. A my, moi drodzy, kończymy sobie odcinek. Także mam nadzieję, że wam się podobał. Lowki, kiski, wysocki. Buziakuję was bardzo mocno i bardzo serdecznie. I słyszymy się za tydzień w kolejnym odcinku. Tak więc trzymajcie się, cześć i do następnego. Pa, pa!